Witam w następnym odcineczku z zasad ruchu drogowego. Tak jak widzicie już na nagraniu, opowiem o tych dwóch znakach drogowych, co one oznaczają. Stosuje się je na zwężonych odcinkach jezdni, na takich po prostu, na których nie zmieszczą się obok siebie dwa pojazdy. Dlatego któryś pojazd po prostu musi zaczekać przed pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka lub ma pierwszeństwo. Już mówię, o co w tych znakach chodzi. Ten znak kwadratowy, no to mamy pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka. Natomiast ten znak okrągły jest to znak zakazu, dlatego zawsze stoimy i czekamy, aż pojazd z naprzeciwka przejedzie, ponieważ to pojazd z naprzeciwka ma zawsze pierwszeństwo. Może się tak zdarzyć, że któryś z tych znaków zostanie odwrócony po prostu do góry nogami. No i przykładowo ten znak zakazu będzie do góry nogami, czyli czerwona strzałka będzie w dół, a czarna do góry. No i można by pomyśleć, że mamy pierwszeństwo, ponieważ strzałka czerwona jest w dół, ale otóż nie, ponieważ jest to znak zakazu, znak zakazujący wjazdu, więc musimy wziąć to pod uwagę. Natomiast jeśli ten znak niebieski będzie odwrócony do góry nogami, wtedy czerwona strzałka byłaby do góry po prawej stronie, natomiast czarna w dół po lewej. Wtedy także można by było pomyśleć, że mamy zakaz wjazdu, ponieważ strzałka czerwona jest do góry, ale otóż nie, ponieważ jest to znak koloru niebieskiego, a tak jak wiemy, znaki koloru niebieskiego są to znaki informujące bądź znaki nakazu jazdy. Więc zdarzają się właśnie takie sytuacje jak odwrócone znaki, że musimy poznawać po obrysach, co to jest za znak, albo po prostu już przysłaniają drzewa, nie widzimy, czy to jest pierwszeństwo przejazdu, czy ustąp pierwszeństwa, czy jest jakieś łamane pierwszeństwo. No i to oczywiście stwarza zagrożenie na drodze. Musimy poczekać właśnie na służby drogowe, zanim przywrócą ten znak do stanu faktycznego, dlatego fajnie by było, jakby te służby zawsze działały na czas. Także dobrze by było, jeśli zauważymy jakieś nieprawidłowości w znakach czy coś, żeby to zgłaszać służbom drogowym, żeby te znaki przywrócić do normalności, do poprawy, żeby po prostu je poprawić, żeby nie stwarzać zagrożenia na drodze. Jeśli taki filmik się podobał, no to oczywiście zachęcam do zostawienia lajków, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, zaznaczajcie dzwoneczek wszystkie, aby być zawsze na bieżąco z nowymi filmikami. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!